Cześć, to ja i ogólnie nie wiem, od czego zacząć. Ten film będzie stosunkowo krótki, ponieważ chciałbym poruszyć jeden temat, czyli koniec kanału Dawida. Moim zdaniem nie powinien się dawać tak, tak szybko. Niektóre osoby mogą powiedzieć, że to fake, on może powróci. I się zgodzę, może powróci, ale nie wiadomo. Niektóre osoby też mogą powiedzieć: ej, on pewnie tylko zrobił taki film, żeby znowu mieć popularność. Ja tak nie myślę. Ja sam prawie to zrobiłem. Sam mi prawie też popularność spadła do zera. Ale jednak ktoś tam był. I ktoś mnie oglądał. Sam Dawid powiedział, że teraz na YouTubie oglądasz to, co chcesz. I tak było też wcześniej. Nie zwracasz uwagi na takich początkujących, jak właśnie my, którzy mają tylko po 100 subów. Bo oni są dopiero youtuberami, którzy, no nie, no dobra, nie youtuberami. Oni są po prostu osobami, które dopiero zaczynają z YouTube'a. I nie warto ich oglądać. Tak myśli każdy człowiek, który ma swojego youtubera, którego ogląda. Ale są jednak tacy ludzie, którzy oglądają nas. I póki oni są, to się liczy. Traktujcie to jako taka przestroga. Mam nadzieję, że to dobrze powiedziałem, bo nie wiem, jestem zepsuty, przepraszam. Nie można się poddawać, póki ktoś tam jest. Mi oglądalność też spadła. Spadła i nie chcę się podnieść, ale jednak próbuję tymi właśnie trzema live'ami z Star Warsów, z Mina, z Apexa. Staram się, żeby te osoby wróciły. Na przykład Discordem też to robię. No, poza tym mam w planach też Messengera, więc no. Ale to jak na razie się z tym nie śpieszę. Nie poddawajcie się za szybko. Ja tego błędu nie popełniłem. Jak na razie nie mam zamiaru tego robić. Dawid chyba zdecydował.
I mówi się trudno. Trzeba iść dalej. W końcu to tylko skończył swój kanał. On dalej jest. Najprawdopodobniej będzie się pojawiał u mnie, u Domina, u Denisa, u Darka. To by było na tyle. Może dzisiaj, jeżeli zdążę, to jeszcze będzie film ze Star Warsów, ale raczej nie. Ale tak jak mówię, nie poddawajcie się za szybko, bo możecie dużo stracić. To by było ode mnie na tyle na ten odcinek. Trzymajcie się, narka.